Siemanko ludzie, z tej strony Ombre i jest dzisiaj ze mną
Starhin, cześć.
i witamy was na mapce, jak to nam, MultiEscape.
MultiEscape, tak. Jest to mapa dla...
Tak, mapa przy...
No...
na dwie osoby.
<laughs>
<laughs> Ja wybrałem sobie niebieski, bo to mój ulubiony kolor. Tak.
Pomarańczowy, bo tylko to mi zostało.
I co my tu mamy? Co my tu mamy?
Mapka na wersję Minecrafta jeden trzy dwa.
Inspiracja.
Gramy na jeden cztery pięć, ale to nie ma znaczenia. Dowolne tekstury dla dwóch osób. Mapę stworzyli Poppy osiem zero jeden i Nari, Narina dziewięć osiem.
Dobra, bierzemy wszystko ze skrzyni.
Okej.
Czytamy zasady.
Zasady.
Ja mam ładny strój niebieski.
Pomarańczowy i zegarek. Ale brzydko wyglądasz.
To ty brzydko jak sraka wygląda.
Dobra. Zasady.
Czytaj.
Nie niszcz i nie stawiaj bloków, jeśli nie jest tak napisane. Nie cheatuj, nie używaj modów i tak dalej. Pomagaj drugiemu graczowi, tylko dzięki współpracy można wygrać. Myśl logicznie, craftuj przedmioty, jeśli trzeba. Włączaj pochodnie na checkpointach, graj na peaceful, podawajcie sobie itemy przez okienka w szybie. Przyciski, dźwignie, pochodnie i tak dalej można kłaść tylko na bloku złota. Zakaz zmieniania drogi, jeśli zginiesz, idziesz tą samą drogą. To tyle.
No okej. Zasady odłożę. Po co nam zegarek?
No właśnie.
O, o, to dla mnie droga.
<laughs>
No nie udało się. A nie, dlatego mam... Czekaj. Dlatego mam patyk.
Ej, właśnie.
Alohomora. No, nic.
Dupa. <laughs> Marny z siebie Harry Potter.
Dobra, idziemy.
Chodź.
No i...
Cześć. No, oczywiście nasz ulubiony parkour.
O, mam piecyk.
Współpraca. Nie róbcie dźwigni.
Mam, mam kamień.
Nie róbcie dźwigni, coś innego. Kamień i bookshelf.
Już mam kamień.
Co to ma być? Ej, czekaj. Nie róbcie dźwigni, tylko coś innego.
To może guzik.
No właśnie. Dobra, przejdziemy na górę. Co, jak ja dawno nie skakałem.
Aha, są drabinki.
Tak, no właśnie. Ej, daj mi może ten kobla.
Hej.
A, no, no tak, nie, to ty mi daj, zobacz, ja mam tam blok złota. Ja też muszę postawić.
Ale nie... Aha. Masz.
No to co innego mam zrobić?
Dobra, stawiaj, rób. Przycisk. Nie mam pojęcia, co można...
A jak przycisk? Trzeba przepalić. A da się patykiem przepalić?
No, tak, patyka mi się da.
Lepiej nie będę... No tak, i ciekawe, czy się uda. Ej, to nie zdąży się przepalić, ty! No i...
A, tym, biblioteczką przepal.
<laughs> Daj.
Patyk zmarnowałeś?
Tak.
<laughs> Okej.
O, to się przepali.
Okay.
A, mam nadzieję, że nie był potrzebny. <laughs> Ten patyk.
<laughs> Chyba.
Jeśli nie, to, jeśli, jeśli nie, to pójdziesz na singla.
Tak. <laughs>
E,
Zamkniesz oczy, pójdę na sen.
e, e, Wlecieć na singla i przynieś mi patyk. I bookshelf jeden.
To po co ci to?
<laughs> Nie wystarczyło.
Ci... Ej, pokazać ci magiczną sztuczkę?
No czekaj, odwrócę się, no.
Wciśnij F jeden i zamknij oczy.
No, zamykam.
Hmm. Czekaj. Eee, eee, nie podglądaj. Co to miało być jeszcze? Co? Aha, okej. Abracadabra, zobacz. Wyczarowałem.
Jej! Tak szybko wróciłeś z singla?
No. Trochę ciężko było, ale się starałem. Hmm. Jaki murzyn. Pali tylko.
O, dobra, już. Udało się. Ta.
<clears throat> A właśnie, skończyliście już to...
Eee, nie chcę nic mówić, ale w jeden cztery pięć guzik robi się z, z jednego kobla. Z jednego stone'a. A nie z dwóch. Więc wystarczyło jeden, jeden przepalić.
Dobra, cicho. Kładź. Jej!
Ej! No to...
Fuck.
<laughs> Strollowało mnie to.
<laughs> Mnie też. Dawaj. No odpal.
A, dlaczego?
Aha.
Ej, jeszcze raz.
Cześć.
Dobra, już.
Drzwi dla jednego gracza. Otworzyłem.
Wow, lawa.
<gasps> Lepiej tu nie giń, wrócisz na start. Fuck lava.
Jest. Przeskoczyłem.
Ja też. Trudne to nie było. Jeśli coś ci zostało, to znaczy, że coś źle zrobiłeś.
No, cii.
Nic nie zostało.
<laughs>
<laughs> Okay.
Pam, para, pam, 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 pam. Checkpoint.
Checkpoint. Idziemy spać.
Śpimy?
No, śpimy.
A, jak jest noc?
osiem, osiem, osiemdziesiąt osiem tysięcy.
osiem, osiem, osiem tysięcy.
Za mało. osiemdziesiąt osiem tysięcy.
osiem, osiem, osiem tysięcy. Okej. Śpię w drzewie.
Dobra. Idziemy. Mam w piecyku węgiel, a w skrzynce mam żelazo.
E, to ja mam użyć tego, co otrzymamy. Czekaj.
Aha. To daj mi żelazo. Masz jedno.
Ja nie mam żelaza, ty masz żelazo.
Mam jedno żelazo.
Ja też mam, ja mam dwa żelaza.
No to, to daj.
Nie. Ale to ja mam użyć. Ja mam zrobić.
No tak, ale, ale jak przepalisz?
Aha.
No to dłuższe wiaderko trzeba zrobić.
Cicho. Tylko czy ja umiem nieskończone źródło zrobić? Czy ty masz wodę?
Co? Ty masz wodę tam.
No jedną.
No to wystarczy.
Tak?
Na spinaczkę, no.
Aha. Okej. Pam, para, pam, pam.
No już, już. Ej, co jest? Znikło. Zabrałeś mi?
Nie.
<laughs> To znikło. Ej. Gdzie, gdzie jest żelazo? Kolejne. No to za...
Abracadabra.
Znowu na, na singla wszedłeś.
No.
Po co mi to dajesz?
A po co mi to dajesz?
No bo ty masz zrobić, ty masz workbench.
Aha. <laughs> Dobra.
Ale to ja mam iść, czy ty masz iść?
Ja mam iść. Nie, ja mam zrobić. Chyba ja mam iść. Nie, ty masz iść. Nie, nie.
Ty masz, to ty masz iść.
Ja mam iść.
Ty masz iść.
Aha. To jest tu taka ta... Do, dobra. <laughs> Nie wiem, czy umiem.
Nie umiesz.
Fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Byś mi kibicował, a nie.
Nie.
Fuck.
Bo to się sikał. Wszędzie woda jest.
<laughs> Coś nie pasuje.
<laughs>
Ombre, masz już ferie?
Mam.
Uuu.
dwudziesty ósmy, zero pierwszy, dwa tysiące dwunasty.
No. A jak tam nasi widzowie spędzają ferie? Możecie napisać w komentarzach. Chętnie byśmy poczytali.
Tak.
Ja osobiście siedzę w domu, nic nie robię.
Spuść mi wodę. Tylko wodę, a nie co innego.
Nie.
No.
Nie.
No tak mam wejść.
Nie wejdziesz. To nie mój problem. Fuck.
Gdzieś w dwie strony wylał. Ej no. No we. <clears throat>
Zagramy sobie w trolling.
Nie. Nie, weź, daj mi płynąć.
Zobaczymy, jak szybki jesteś.
Nie, nie. O, dobra.
E. Ej, e.
A teraz w dół, a nie, w dół jest woda.
E.
Skaczemy.
Ale...
Co?
Czemu? <laughs> Zabrałem wodę, mam puste wiadro.
Leci. Cicho.
Dobra.
Geronimo!
Jump! Cześć.
Cześć!
Będę pierwszy, pierwszy. A! Checkpoint. Dobra, nie ustawiamy.
A zginie się będzie.
Nie. O ma fuck. <laughs> Ej.
Współpracuj, nie używaj minimapki.
Współpraca, nie używaj minimapki. Cześć. Ej, gdzie ci ty polazł?
Nie wiem.
No chodź tu.
Labirynt. Labirynt.
Mamy tymi pewnie, bo to są szyby i mamy pewnie obok nich chodzić. Po diamentach, o. Chodź tu.
A jak mam tam dojść do siebie?
No w... <laughs> Ja pierdzielę.
No idę do siebie. Zaraz będę.
<laughs> Piszcie w komentarzach Umbrella, Umbrella ma.
O, jest! Mam... Mam... Mam blok diaksowy.
To ma być współpraca, a nie solo przez świat.
Cześć!
No, chodź tu, brzydalu, chodź. Tu.
Nie jestem. I co, co to dało?
Co panu podać?
Co, co to dało? To idziemy dalej.
W ryja. W ryja. <laughs> Dobra, czy o? Tu coś? Chodź tu. Cześć? Nie. Ombre, jakieś plany na ferie, czy... O?
Uczymy się, uczymy się.
No, to...
No i co dalej? Mam tak łazić?
Nie wiem. No chyba tak.
O, mam piecyk. A, pusty.
Też chcę. Daj mi. E, dziura. <gasps> Blok złota.
No też widziałem i co dodaję?
Coś mamy tam postawić, chyba dźwignię.
A nie pamiętam, wiesz? <laughs>
Ja mam zasady przy sobie, więc czekaj, zaraz sprawdzę. Um, przyciski, dźwignie, pochodnie i tak dalej można, no, na bloku złota. Czyli musimy znaleźć kobla.
O, też mam.
<gasps> Skrzynia.
O, o, znalazłem drzwi.
Znalazłem dwa koble.
A guzik masz? A guzika nie mam.
To trzeba będzie przepalić.
Masz kobla?
No.
To ja mam piecyk.
A masz coś drewno?
Nie.
To może zasadami przepalimy.
<laughs> Ciekawe, czy się da.
O, znalazłem drzwi. A guziczek masz? <laughs> Dziwne pytanie.
<laughs> Tak.
A guziczek masz? Wyprzedasz?
Aż, aż.
Dobra, musimy znaleźć jakiś węgiel.
No chuja, nic nie widzę.
Nieładnie tak mówić. Dupa, dupa, dupa. <laughs>
O, wróciłem na start.
A ja... Nie wiem, gdzie jestem, zgubiłem się. Chodź. O, skrzynia. E, jakim? Co?
Masz skrzynię? Co masz?
To była ta sama. O, druga. Mam trzy koble.
Trzy koble?
No.
To dwa dla mnie będą. Chodź się spotkamy dziś.
Gdzie?
W okienku.
Nie.
O, jest. Chodź.
Where the fuck I am going?
No cześć. No co, sklep zamknięty?
Tak.
Chodź tutaj.
<laughs>
Mam do sprzedania złoty zegarek. Co pan chce za to?
Nic, bo nie działa.
No chodź tutaj.
Nie. Szukam węgla. O, coś tam jest. <gasps> Nie. Uuu, dupa.
Tutaj chyba byłem.
Oj, długo nam to ma... O, jest.
O, jest!
Nie, puste.
Mam kobel. Mam jednego kobla.
No i na co nam to? Jak nie ma węgla.
Ja się na dół patrzyłem, może na górze coś będzie.
Właśnie nie wydaje mi się. Dobra, chodź do okienka.
No, teraz chodź do okienka, tak? Jak mam już kobla.
No. Też mam kobla, mam trzy.
Ej, teraz nie wyjdę.
Boże. Hmm.
Ej. No tu. To tu?
No jeju, gdzie ty idziesz?
Nie wiem.
Taka z tobą współpraca. <laughs> Się zgubi prędzej.
Cześć. Jestem.
Nie?
No, no. <laughs> Dalej, dalej, tutaj jest okienko.
Fuck you. Patrz, mam kobla, mam kobla, zobacz, zobacz, zobacz.
Też mam, ja też mam.
O fuck.
<laughs> Nie rozwalisz tego teraz.
To się wytnie.
Ale na górze potrzeba jednego kobla, więc spokojnie.
A może tu trzeba było piecyk zrobić?
Nie, ja mam piecyk.
Dobra, <laughs> chodź do dziury.
Ej, po co mi? Nie, ja szukam teraz coś do przepalenia.
Przepal kobla swoimi włosami.
Mam hełm.
E, skąd? Przecież ci nie dałem.
W skinie, w skinie mam hełm. Okularami przepalę.
I widzicie, jak on oszukuje perfidnie? Ombre jeden.
<laughs>
A przed, a przed nagraniem mnie wyzywał, że używam żydowskiego skina.
Nie no, nic nie... <laughs> Co prawda, to prawda.
Tak. Mhm. Myślisz, że miałem taki zamiar, co?
No nie mogę, nic tu nie ma. Ty coś masz.
Nie. To, że mam stack węgla i kilof diaksowy nie znaczy, że coś mam. Da się może trapdorem przepalać?
Nie wiem. <clears throat> No teoretycznie zrobi się to z drewna, nie?
Sprawdzimy. No. Czekaj, może kobla trzeba na to złote postawić. Mam jeszcze, mam jeszcze dwa życia, mogę spróbować.
Może to te... Może...
Dupa, dupa, dupa.
Ja, ja tym prze... ja, ja tym przepalę.
Tym się nie da.
<laughs> No też z drewna się robi. O, da się.
Kurde. Bez jaj.
<laughs> O, nie chcę mi się oszukać.
Ja.
To daj mi kobla. Przepalę ci.
O, fuck. <laughs>
<laughs> Da się, da się.
O fuck, noc się zbliża. Ale było napisane, że możemy zmieniać na dzień, więc spokojnie gramy na peaceful i tak. Tak, no.
Dobra, masz guziczek? Siorb, siorb.
No.
Łap. Dobra, idziemy.
Teraz znajdź drzwi.
Gdzieś tu był. O nie, tutaj?
<laughs> Gdzieś tu.
Nie.
Bez jaj, zgubiłeś drzwi?
No.
O, mam.
Zgubiłem, zgubiłem drzwi w domu.
Tam, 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 tam otworzyłem.
O nie. Stój.
Otworzyłem kolejne. Pierwszy. Nie wyjdę, fuck.
No nie. <laughs> Nie mogę teraz znaleźć drzwi. I pewnie znajdę skrzynkę pełną węgla teraz. O, jest. O.
Hmm.
Dobra, przyszedłem. Mam płytkę niskową. Aha. Śpimy?
Mm.
Chodź, to zapiszemy.
Nie. A, nie.
Ustaw, ustaw noc.
Nie. Poproś ładnie.
Poproszę.
Dwa diaksy.
Czekaj, zaraz na singla pójdę.
Ty nie możesz, ty nie masz uprawnień. Nie ma tak, że ty na singla sobie będziesz chodził jak za... Co ty robisz?
No dawaj, ustawiaj tę noc.
Zadowolony?
Dziękuję.
No. Trzy diaksy. <gasps> Hahaha. Trollololo. Skacz. Skacz.
O, no nie gadaj.
Dobra. Skończyły ci się życia.
A tu wcześniej? Ile masz guzików?
Cztery.
O kurde.
To jest łatwe.
E, to weź mi drugie i ostatnie. Po prostu, ja przeskoczę. Aha, nie da się skakać. To jest za nisko na skakanie, okej. Musisz po kolei. Dobra, spamuj w pierwszy.
Odpalę mi drugie i ostatnie nie przeskoczy.
<laughs> Dobra, spamuj w pierwszy.
Fucking hell.
Spamuj w pierwszy. Teraz drugi. Dobra, teraz trzeci.
Wasza taktyka z desimulation.
Tak. Jest, udało się. No to cześć.
Ej no! <laughs> O, kwiatek.
O, już? Dobra.
No.